Wiosenna aura sprzyja dbaniu o samochody. Na jednej z trójmiejskich myjni postanowiliśmy sprawdzić, z jakich usług i w jaki sposób korzystają kierowcy.
Myślę, że ładna pogoda, jednak czas dla siebie, dla auta. No i takie oderwanie się od tej codzienności. Do, tym bardziej w dobie pandemii jednak świeże powietrze nam służy.
Myślę, że to idealny e, czas, żeby zadbać o samochody, szczególnie, że no, e, niektóre z naszych fajnie wyglądają i myślę, że fajnie, żeby zawsze były czyste, świeciły się e, i były po prostu zadbane.
Tutaj mamy zadaszone, możemy sobie to wytrzeć, wysuszyć, odkurzyć, możemy tutaj zrobić praktycznie wszystko z samochodem, także ja serdecznie polecam.
Zawsze tu przyjeżdżamy.
Ładna pogoda się zrobiła w końcu.
Tak jest, trzeba z soli samochód opłukać, jest mycie podwozia na pewno, dużo to daje. No i to, najlepsza myjnia w Trójmieście.
Bo ta myjnia jest bardzo nowoczesna, niedawno oddana do użytku i tu bardzo dobrze się myje samochód.
Jest piana aktywna, wszystko, ciśnienie wysokie tego w garażu u siebie to trudno znaleźć, także naj, na myjni najprościej, najszybciej, najłatwiej.
Lepiej zrobić to tutaj, gdzie jest dużo miejsca, jest odpowiednia chemia i kanaliza, niż gdzieś tam nad jeziorem i zanieczyszczać środowisko. W związku z pandemią jest to tak naprawdę jedyna atrakcja, na jaką możemy sobie teraz pozwolić. No i pretekst do wyjścia z domu, także dziewczyna już się nie czepia, że wychodzę bezcelowo.
Przyjechałem z dzieciakiem tutaj umyć samochód, ponieważ jest bardzo wygodne, nie? Nakrycie, bardzo dobrze się myje. No i w ogóle jest super. Dzięki.